Dzień dobry w niedzielę. Witam ponownie na moim balkonie. Dzisiaj nie ma takiego słońca, więc y, mogłem tutaj wyjść. Mamy y, przypowieść o uczcie, y, znaczy nie przypowieść, tylko opowieść o uczcie, podczas której Pan Jezus opowiada przypowieść o tym, y, żeby sobie nie zajmować pierwszych miejsc. I tak czytając ten tekst u Łukasza, tak sobie myślę, że już na samym początku warto zobaczyć, że kiedy to się zaczyna dziać, to znaczy kiedy oni zabierają, znaczy za, zajmują te miejsca, to Jezus zauważa ludzką głupotę. Znaczy widzi to dziecinne działanie wśród dorosłych ludzi, jak się tam szturchają o te pierwsze miejsca, żeby mieć jak najlepsze miejsce. I to jest głupota. Znaczy człowiek tak ma, że czasami jest głupi i bije się na przykład o stołki. I myślę sobie, że już z tego wstępu y, warto wyciągnąć y, jakąś naukę, to znaczy, że warto zobaczyć, że y, kiedy widzę taką ludzką głupotę, a przecież wszyscy doświadczamy takich sytuacji, w których moglibyśmy powiedzieć, że ludzie są po prostu głupi, już nie mówię o tym, że w lustrze to bardzo często widzę, to, y, to co jest naszą pierwszą reakcją? No bardzo często reakcją na głupotę jest krytykowanie tej głupoty, jest wytykanie błędów tym ludziom, albo sobie, taka autokrytyka. A Jezus przyjmuje inny model, to znaczy Jezus, widząc głupotę, próbuje czegoś swoich tych współbiesiadników nauczyć, daje im naukę, czyli opowiada tę przypowieść. I myślę sobie, że to jest pierwsza rzecz, którą ja, każdy z nas musi zmieniać w sobie, że kiedy widzimy głupio, głupie działanie drugiego człowieka, to zamiast iść za tą pierwszą reakcją, w której skrytykuję, w której y, nawet publicznie komuś wypomnę te błędy, to może warto się czegoś z tego nauczyć. Y, I myślę, że ten, nie myślę, jestem przekonany, że ten mechanizm też trzeba stosować wobec siebie w tym sensie, że jeżeli mam taką naturę, są tacy ludzie, którzy cie, siebie bardzo krytykują, wytykają sobie błędy, widzą swoją głupotę, są bardzo autokrytyczni, czasami aż wyolbrzymiona to jest cecha, no to warto wtedy zamiast siebie właśnie krytykować, to czegoś się uczyć. Jest takie przysłowie, uczyć się na błędach swoich i obcych. To jakby do samego wstępu do, do, do tej dzisiejszej Ewangelii. A co do samej przypowieści, Kiedy się ją czyta, i my ją czytamy już od dwóch tysięcy lat, to łatwo też wpaść w taki kolejny mechanizm udawania, to znaczy, że skoro Jezus mówi: zajmuj ostatnie miejsce, żeby gospodarz cię zobaczył i żebyś mógł, czy mogła być przez niego przesadzonym na lepsze, no to zobaczcie, że tutaj bardzo łatwo wpaść w kolejny mechanizm udawania, to znaczy, że skoro ja wiem, że tak ma być, no to za każdym razem, kiedy pojawiam się na jakiejś imprezie, za każdym razem, kiedy pojawiam się na jakimś spotkaniu, od razu zajmuję ostatnie miejsce, żeby mnie ktoś zauważył. No i to jest oczywiście znowu głupie. Wracamy do punktu wyjścia, znaczy wracamy do tego momentu, w którym, o którym ta cała Ewangelia się zaczyna. Więc nie chodzi o teatr, bo gdybyśmy w ten sposób grali, no to stajemy się w cudzysłowie gorsi od tych, o którym Pan Jezus dzisiaj mówi w tej Ewangelii. Bo nie dość, że wiedzielibyśmy o tym mechanizmie, który On tutaj omawia, wiedzielibyśmy, jaki jest jego punkt widzenia, no to jeszcze jakby meta, wchodząc w ten tekst, robilibyśmy dokładnie to samo, a jeszcze gorzej, no bo wiedząc o tym, że nie chodzi o stołki w sensie fizycznym, tylko o to, co się dzieje w naszej głowie. Więc myślę, że też to warto zauważyć, bo przecież Pan widzi moje serce. Znaczy, Bóg to nie jest ktoś, kto da się oszukać takim teatrzykiem. I zresztą nie chodzi o oszukiwanie Boga, tylko chodzi o oszukiwanie siebie. To znaczy, że wybierając sobie gorsze miejsce po to, żeby potem być przesadzonym, tak naprawdę oszukuję siebie, że jestem człowiekiem naprawdę pokornym. W sensie, że nie szukam sobie zaszczytów, nie szukam sobie jakiejś chwały, która mi się nie należy. Bo Pan Jezus nas nie nawołuje do samoponiżania się w tej Ewangelii, ale do mądrego szukania swojego miejsca, co nie jest takie oczywiste. Jeszcze raz mówię, ten przykład z tym stołem, z tą imprezą jest tylko właśnie pewnym impulsem, ale tu chodzi o coś szerszego w życiu, że szukam swojego miejsca, znaczy szukam swojej pozycji życiowej. Ona się zapewne będzie zmieniać, bo czasami trzeba być kimś, kto jest na eksponowanym miejscu, a czasami trzeba się schować, albo raczej po prostu przyjąć to, że w danym momencie nie jestem na eksponowanym miejscu. A więc chodzi o takie wewnętrzne, szczere szukanie tego, co jest prawdziwym moim miejscem życiowym. No i jeszcze jeden wątek z tej Ewangelii, który przy czytaniu mi się nasunął, no to Nie wiem, jak to powiedzieć. Warto przeczytać ten tekst jakby z perspektywy faryzeusza, który zajmuje sobie pierwsze miejsce. I Jezus to dos-, dostrzega. Czyli, yy, kurde, no właśnie chodzi mi o to, że, że są takie momenty, w których ktoś albo przez, yy, yy, przez wprost mi mówi, albo przez jakąś, ja sam, przez moją jakąś mądrość życiową, doświadczenie, no czuję, że to nie jest moje miejsce. Yy, I być może to Bóg mi to podpowiada, być może właśnie inni to zauważają, być może ja to w końcu zauważę, ale warto tu zwrócić uwagę na taki wątek, że co przeżywam, kiedy ktoś mi zwraca uwagę na to, że nie jestem w swoim miejscu. Yy, oczywiście mogę powiedzieć o sobie, że dla mnie to jest bardzo trudny moment, no bo za każdym razem, kiedy uświadamiam sobie sam, ja sam, albo ktoś mi to robi, że no sorry, ale to nie jest twoje miejsce, że nie jesteś taki ważny, jak ci się wydaje, no to, to mi jest źle. To znaczy wiem, że jest urażona moja duma, urażona moja pycha, więc w związku z tym czuję, że to jest no, nieprzyjemne dla mnie. Reakcją, nie wiem, czy tak macie, ale wydaje mi się, że to jest bardzo ludzka reakcja. Reakcją taką pierwszą jest to, że no, człowiek chce iść na konfrontację, człowiek chce udowodnić swoją rację, a ten fragment, jeśli prze-, przeczytamy go właśnie w takim kluczu, że to Bóg próbuje mi pokazać, że to nie jest moje miejsce, no uczy mnie tego, że nie chodzi o konfrontację, że albo to, co mówiłem wcześniej, przyjmuję, że rzeczywiście są takie momenty, w których trzeba zmienić to swoje miejsce, albo mówiąc inaczej, trzeba zmienić myślenie o sobie, o swoim życiu, o swojej pozycji w tym życiu, w tym świecie, no albo idziemy na konfrontację za każdym razem i wykłócamy się o to, że mamy rację. To mówiłem o tym wielokrotnie, że mylimy prawdę bardzo często z racją, że to, co jest dla mnie yy, no właśnie cząstkowe, tak, tu i teraz mi się wydaje, że mam rację i będę o nią walczył, będę też walczył o swoją pozycję, yy, w porównaniu z tym, co jest prawdą. A prawda jest taka, że nie zawsze muszę być na eksponowanym miejscu w życiu, czy na jakiejś imprezie, czy na jakimś wydarzeniu, czy w jakimś yy, właśnie małym wycinku życiowym dotyczącym mnie samego czy innych. Czyli warto też zobaczyć yy, te momenty, w których yy, no właśnie Bóg albo ludzie, albo ja sam mówię sobie, ej, to nie jest twoje miejsce. I yy, to jest taka dobra szkoła tego, co nazywamy pokorą, ale w takim dobrym tego słowa znaczeniu. To znaczy nie chodzi o samo poniżanie się, tylko o takie umiejętne powiedzenie, ok, wycofuję się, albo takie umiejętne powiedzenie, dobra, to nie jest moje miejsce w tym momencie, muszę jakby na nowo przewartościować patrzenie siebie sam, na siebie samego w kontekście tego, gdzie dzisiaj jestem w życiu, kim jestem w tym życiu, bo przecież nasze role, one się zmieniają, nasze role też, nawet jeśli tak fundamentalnie się nie zmieniają, bo na przykład ktoś jest, nie wiem, całe życie księdzem, albo ktoś jest całe życie małżonkiem, albo całe życie się rodzicem, no ale z, w perspektywie czasu sposób przeżywania tych ról się zmienia i nie da się być cały czas w tym samym miejscu. Byłoby to trochę sztuczne i dziwne. Nawet jak ktoś prowadzi biznes, to przecież jest taki moment, w którym to robi bardzo intensywnie, a potem wychowuje sobie następców, ostatecznie oddaje swój biznes. I to jest właśnie ta postawa, że umiem przyjąć, że to nie jest na całe życie, że umiem przyjąć to, że to się może zmienić i że trzeba to zmienić, bo tak jest po prostu zdrowo. No, to co? Dobrej niedzieli Wam życzę, dobrego miejsca przy niedzielnym obiedzie. Ja jeszcze nie wiem, gdzie go spędzę, bo y, będę dziś na pewno y, musiał sobie coś zorganizować, jak wszyscy u nas teraz, bo y, no w każdym razie nie mamy <laughs> wspólnego obiadu dzisiaj, więc y, y, życzę Wam tego dobrego miejsca, takiego zadowolenia z tego, że y, odnalazło się swoje miejsce przy stole, już tak mówiąc szerzej, życiowym. Y, I mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek. Bardzo Wam dziękuję za Wasze odzewy pod filmem, czy pod y, wpisem na fejsie, czy na Instagramie pod tym filmem. Tak jak Wam zawsze mówię, dla mnie to jest cenne, bo, no, no bo wtedy to słowo ma sens, jeśli ono rezonuje w innych i jakoś buduje też wspólnotę między nami. Więc bardzo Wam za tą obecność dziękuję i za Wasze wsparcie. Trzymajcie się i do zobaczenia w poniedziałek.